Ustawiłam krzesło bokiem, dlatego że chciałabym, żebyście dobrze widzieli to, jak będziemy teraz się rozgrzewać. To będzie ćwiczenie głównie na tylne pasmo. Będziemy rolować, naciągać kręgosłup, ale też uda, łydki z tyłu, aktywizować trochę pośladki. Pokazuję ćwiczenie w jedną stronę, ale myślę, że bez problemu będziecie w stanie zrozumieć, że ruch czasem jest na prawą, czasem na lewą stronę właśnie. Ustawiam się na początku dosyć blisko krzesełka, choć na to, że będziemy zaczynać od roll, czyli na wydechu, tak jakby robaczek schodził mi po kręgosłupie, kręg po kręgu będę schodziła w dół. I chcemy, żebyście oparli się na krześle. Jeżeli jesteście w stanie zrobić roll właśnie do takiego momentu, w którym wasz ciężar pozostaje z przodu, czyli nie idzie poza pięty, miednica jest delikatnie podwinięta, właściwie chcę, żeby była na przedłużeniu kolan kostek i nogi są proste i kładziecie dłonie, to super. A jeżeli nie, to delikatnie na końcu uginamy sobie kolana. I możecie położyć dłonie albo na siedzisku, albo na oparciu. To zależy od waszych zakresów, dobrze? Więc jeżeli idę głębiej, kładę ręce na siedzisku, jeżeli nie idę bardzo głęboko, to na oparciu. Tak czy siak, <laughs> głowa idzie pierwsza, więc musicie zacząć ją podwijać i potem starać się za wszelką cenę nie podnosić jej, dobrze? Nie wyciągać kręgosłupa, tylko właśnie zwijać się jak najmocniej, jak ślimaczek. I w tej pozycji sobie zaczniemy. Będziemy też wychodzić w górę. I będziemy też wysyłać kość ogonową i czubek głowy daleko od siebie, a potem z powrotem je kurczyć. I to są właściwie dwie takie najtrudniejsze, wydaje mi się, rzeczy, dlatego staram się je dosyć dobrze teraz przeanalizować, bo potem jak włączymy już muzykę, będziemy płynnie się rozgrzewać i myślę, że będę w stanie na bieżąco tłumaczyć Wam, co się dzieje. Roll, tak jak już powiedziałam, to jest ślimak, czyli chcemy, żeby nasza głowa i nasz kręgosłup jak najbliżej się zwinęły, dobrze? Głowa jak najbliżej kręgosłupa, jak najbliżej przepony. Natomiast potem, jak będę chciała, żebyście się otworzyli, to sięgam czubkiem głowy daleko, kością ogonową też i oddalam je od siebie do tego stopnia, że nawet po środku, jeżeli Wam się uda, chciałabym, żebyście znaleźli siodełko w kręgosłupie. I potem znowu ta linia się zagina, a potem znowu się rozprostowuje. Znowu się zagina i rozprostowuje. Więc jest to dosyć taki mocny, bardzo sprężysty trening dla kręgosłupa, ale starajcie się to zrobić bardzo Rzetelnie. Będziemy też potem odsuwać się od krzesła poprzez półpalec, przesuwanie ciężaru. Będziemy się naciągać, wydłużać, tak jak w pozycji tabletop, czyli blat od stoliczka, wydłużać kręgosłup. I tu od razu powiem, że ważne też, żeby wasze stopy były dokładnie pod miednicą, czyli nie idźcie za daleko, ani też nie zostawajcie z przodu, żeby iść miednicą za bardzo poza pięty. Zwłaszcza u osób, które mają przeprosty, to może być niedobre, bo wtedy je pogłębiamy, ale też tak naprawdę nie pozwala nam to w pełni naciągnąć z tyłu nóg i kręgosłupa, czyli nie dochodzimy do tego, o co nam chodzi. Ważne jest też, żeby starać się schować uszy i głowę między ramiona. Dobrze? I maksymalnie oddalić czubek głowy od miednicy. Spróbujmy w takim razie zrobić to ćwiczenie z muzyką. Spokojnie, łagodnie będzie się toczyło. Ja będę mówiła na bieżąco, co robimy. Staję blisko krzesła, biorę wdech. I z wydechem rolujemy się w dół. Pamiętajcie, broda jak najbliżej klatki. Ciężar do przodu. Oprzyj dłonie. Ugnij nogi. Pogłębij rol. Zatrzymaj się, naciągaj plecy. I teraz odpychaj czubek głowy od ogonka. Podpieraj się na rękach. I wydech. Staramy się zwinąć z powrotem w kuleczkę. I wdech. Daleko czubek głowy i siodełko. Powoli i daleko. Dobrze, rozluźnij plecy. Ugnij. Przenieś ręce na podparcie. Wyjdź w górę. Ciężar troszkę do przodu. I pół palca. Dociskaj, dociskaj. Dociskam też krzesło. Jeżeli nie będziecie się czuć stabilnie, może być też tutaj. Pamiętajcie, że idziemy dosyć daleko. Kładziemy pięty i sprawdzamy, czy stoimy pod miednicą. Głowa się chowa, wydłużamy nasze plecy. Oddychamy głęboko. Weź wdech. Popatrz w przód i znowu wydech. Weź wdech. I wdech. I przenieś dłonie na Siedzisko. I teraz będziemy się odpychać. Miednica do przodu. Jedna noga do przodu. Naciągaj z tyłu łydkę. Jeśli się podniesie, nic nie szkodzi, ale postaraj się dociskać. I wróć z miednicą do tyłu. Druga noga. Dociskaj. Przenieś stopę tak daleko, żeby była pod kolanem. Dociskaj piętę. I miednicę w przód. I wróć. Jeszcze dwa razy. Do przodu. Pamiętajcie, że im jesteście dalej, tym cięższa jest ta pozycja, ale zawsze możecie się delikatnie przysunąć. Dociskaj. I wróć. I dociskamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ugnij nogi. Przenieś dłonie. Delikatnie idź w górę. Wyroluj się. Otwórz kciuki na zewnątrz. Miednicę do przodu. Postaraj się wyprostować. Rozszerz obojczyki. Sięgnij w górę. Wydłuż kręgosłup, napnij pośladki. Złóż dłonie. Łokcie do siebie. Dłonie do siebie. Naciśnij barki w dół. Na zewnątrz. I znowu sięgnij piątymi palcami w dal. Żebra do przodu. Łopatki do siebie. I w przód. Z wydechem. Wydłuż i koniec.